Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym daily vlogu. Właśnie teraz przyjechaliśmy tutaj pod polski sklep po piersi rosołowe, mam nadzieję, że będą. W międzyczasie jeszcze byliśmy w takim sklepie jak Shoe Zone, tam są buty sportowe i takie szkolne buty. O, Misiek już dzwoni, czekajcie. No, wracając do tematu, ym, kupiliśmy dzieciom buciki. Tylko Maksiu jeszcze nie, nie pojechał z nami, bo mu się dzisiaj nie chciało. Jutro pojedzie z tatą albo, albo pójdzie ze mną. A ten... A dzisiaj tylko kupiliśmy Szarlotce, Oskarowi i Hanusi. Dziewczynkom jeszcze kupiliśmy takie mm, botki bardziej, wiecie, za kostkę cieplejsze, bo jeszcze mimo wszystko jest zimno. Nie wiadomo, jak ta pogoda będzie wyglądała. E, to Wam później pokażę, a Oskarkowi takie sportowe a la Adidasy, takie sobie wybrał, jakie sobie wybrał, sami zobaczycie. No i później jedziemy na zakupy.
And I got diamonds in my hair.
Tak. I za chwilę jedziemy do Tesco również na zakupy takie spożywcze. Może jeszcze wstąpimy do B and M-u po prezenty dla Olimpii i no, na parapetówkę chciałabym kupić coś na nowy dom, na nowe mieszkanie moich przyjaciół. Ale to nie wiem, czy dzisiaj, czy po prostu w tygodniu zrobię takie zakupy na spokojnie. A dzisiaj to nam się w sumie nie chce, bo jesteśmy zmęczeni, powiem Wam. Gdzieś tak krótko ten weekend trwa. Człowiek...
Can I fall down?
No jeszcze pogoda taka do kitu.
And I'm looking.
No dobra, to nic. To widzimy się później. Siema, witam się z Wami bardzo serdecznie w moim kolejnym daily vlogu. Słuchajcie, dzisiaj mamy bardzo ładną pogodę. Właśnie teraz zaprowadziłam dzieci do szkoły. Szarlotka sobie siedzi w wannie, niech się troszeczkę wymoczy, a ja w międzyczasie tutaj sobie przy okazji położę farbę. Kupiłam sobie farbę, nie farbę, to jest taki bardziej toner. Przy okazji Wam pokażę takie maleńkie zakupy, jakie zrobiliśmy. Nie wszystkie Wam pokażę dzisiaj, tylko po prostu w innym vlogu, bo tam też są między innymi prezenty dla mojej córki, mojej, dla córki mojej przyjaciółki.
Mama, Mama, do you want five? Mama, do five earrings and do a necklace Here and the one left side.
<laughs> Nie mów, nie mów, co kupiliśmy. No mówi po angielsku, co kupiliśmy.
Left.
E, także, mm, no. Także farbuję włosy, będzie to toner. E, I zaraz się z Wami połączę, tak? Szarlotka, musimy dzisiaj włoski obciąć, tak? Ja też sobie może trochę podetnę włosy.
Yeah.
A Szarlotce to muszę tak dosyć konkretnie obciąć te włosy.
Mama, I want to take water.
Yy, będziemy też myć włoski zaraz.
Whoa.
Ale teraz muszę ufarbować. Dobra, no to co? Nie zabieram czasu. Zróbcie sobie w międzyczasie kawę. Yy, ja dzisiaj będę się bardzo zdrowo odżywiać. Yy, kawy raczej będę unikać. Yy, mam w planach, żeby sobie zrobić yy, na czczo, bo jeszcze nie jadłam śniadania. Wodę, taka moja recepta, muszę po prostu powrócić do tego, co kiedyś. Między innymi woda, trochę wody przygotowanej, oliwa z oliwek i troszkę octu jabłkowego. Taka recepta. Także świetnie spala tłuszcz, świetnie tam te wszystkie złogi, oczyszcza wątrobę i tak dalej i tak dalej. Także ma bardzo dużo, bardzo dobroczynnych właściwości. Także codziennie taka daweczka malutka i brzuszek też się zmniejsza, wiecie, potem nie ma bulgotania w brzuchu. Ja nie mam bulgotania, ale tak, tak mówię, jakie ma działanie. No dobra. E, także perystaltyka jelit.
Swim.
Idealnie to wszystko działa. No dobra, kochani, no to co? Zabieram się za farbowanko. Także zostańcie i miło spędźcie ze mną ten czas. Króciutko Wam pokażę, co kupiliśmy w B and M i w Tesco. Nieduże zakupy. E, także zaczynamy może od, od farb z Tesco. Te moje farby, tonery. Bardzo fajny kolor był ostatnio i bardzo mi się spodobał. Mm, więc kupiłam sobie dwie takie farby, dlatego że, kochani, jedenaście funtów kosztuje jedna farba, a piętnaście dwie, więc wzięłam sobie od razu dwie, bo teraz będę do nich przejdę, do tych farb po prostu. Bardzo mi się podoba ten kolor. Tutaj w B and M kupiłam Comfort. Chyba trzy i pół funta kosztował. Bardzo mi się podoba ten zapach. Lubię te małe komforty. Ym, tutaj w Tesco bodajże. Chyba w Tesco. Kupiłam szampon i odżywkę do włosów. Tutaj jest do koloryzowanych i rozjaśnianych pasemkami. Ym, tutaj Colgate Max Fresh, moja ulubiona. Tutaj przy okazji Wam pokażę moją ulubioną sól. Polska, nasza polska kamienna sól, którą przywiózł Misiek duże ilości, kłodawska, najlepsza. I wiecie co robię? Piję wodę przygotowaną z, właśnie ze szczyptą tej soli kamiennej. Bardzo ma fajne działanie.
E, tutaj w Tesco sobie kupiłam płatki kosmetyczne, w B and M sobie kupiłam zestaw takich ściereczek, bo je bardzo, bardzo lubię. Z jednej strony są szorstkie, z drugiej delikatne. Uwielbiam do blatów, do wanny, no do wielu powierzchni. Tutaj w Tesco kupiliśmy, moi drodzy, dwie takie duże miski szklane, bo jedna nam się potrzaskała, Oskar coś tam robił i po prostu wypadła mu ta miska i się potrzaskała, więc kupiliśmy dwie, bo on, on sałatek w innej misce w ogóle nie będzie ruszał. Żadnych plastików, tylko szklane. Ma rację. E, tutaj duża paczka Doritosów. Wow. E, tutaj sobie <laughs> wzięłam donatsy. E, no. Ananas. I zaraz Wam pokażę, co kupiłam na prezent, e, córce przyjaciółki. No dobra, położyłam sobie farbę. Farbę, nie farbę, to jest bardziej toner. Mam już tak z dziesięć piętnaście minut na głowie, więc, yy, tak myślę, że sobie potrzymam do pół godziny, to znaczy jeszcze piętnaście minut. I w międzyczasie przy okazji Wam pokażę rzeczy, jakie kupiłam, kochani, w B and M-ie. Mm. Więc może zacznę od tego. Kupiłam, kochani, taki oto limitowaną edycję wkład do kontaktu zapach, kochani, takie cosik. Taki zapach. Nie wiem, ja tu teraz nie czuję nic. Mm, także taki kupiłam. Serene Sunset, jakiś magnolia i wanilia. Lubię wanilię. Także nie było to drogie. Chyba trzy funty dałam za to. Do stu dni się utrzymuje. E, Stacy Solomon. To chyba jakaś, nie wiem kto to jest. Jakaś znana osobistość. <laughs> A czekajcie, tutaj jest test. No to potrę. O, ładnie pachnie. O, fajnie, że jest tu tester. Bardzo ładnie pachnie. Także zobaczcie tutaj, widzicie, jest test. Można sobie potrzeć. O, bardzo ładnie pachnie. Także polecam serdecznie. <coughs> Mówię do Miśka, idź no mi weź te zupki. Powiem Wam, że lubię te zupki. To są typowo angielskie zupki. <coughs> Noodlesy, chicken and mushroom. <coughs> Ojejku, się zapowietrzyłam. No. Także wzięłam te zupki. Wzięłam również, kochani, płyn do naczyń. Taki.
Płyn do naczyń. I kochani, co jeszcze tutaj wzięłam? Dettol Washing Machine Cleaner. Taki, kochani, do czyszczenia pralki. Także zaraz nastawiam pustą pralkę i muszę ją odkazić, wyczyścić, wiecie, odświeżyć. pięć w jednym, limitowana edycja. Także lubię firmę Dettol. Chusteczki z Dettol, takie, wiecie, uniwersalne do różnych powierzchni lubię. Co ja tu jeszcze wzięłam? Coś jeszcze tu wzięłam? Czy nie? A tak, zaraz Wam pokażę. Tutaj wzięłam. Ten, kto mnie ogląda często, to dobrze wie, jaki rodzaj perfum lubię. Lubię perfumy takie słodziutkie, fajne i na przykład z Britney Spears. Bardzo lubię perfumy, ale tej serii akurat jeszcze nie miałam. Electric Fantasy Britney Spears. Miałam ostatnio Fantasy. Miałam dwa rodzaje tych perfum z Britney Spears, ale akurat tej serii nie miałam. Czekajcie, ostatnio co to ja kupiłam? Też Britney Spears. Tak, jak jechałam do mojej przyjaciółki, to kupiłam sobie Britney Spears te niebieskie. Ale gdzieś one akurat mi nie podchodzą, powiem Wam. Akurat one mi nie podchodzą. A tutaj też wzięłam, kochani, sto mililitrów, taką buteleczkę i zaraz ją otworzę. Także wiecie co, ja zrobię może miniaturkę tych perfum i zaraz do Was wracam. Dobra, pokazuję Wam tu jeszcze raz opakowanie. Opakowanie wygląda zarąbiście, bardzo mi się podoba to opakowanie. Fajne. I zaraz zaglądamy do środeczka. Także buteleczka prezentuje się też bardzo ładnie. Jest podobna do tej, kochani, butelki pierwszej, do tego flakonika pierwszego, jaki Wam kiedyś pokazywałam. Też było Fantasy chyba. Britney Spears Fantasy. I to była różowa buteleczka, a ta jest taka cieniowana. No bardzo, bardzo ładna. Ale najważniejsza to jest zawartość tej butelki, także zaraz zobaczymy. Psiknę sobie może tutaj na rękę. Mam zegarek, to nie będę na, na ten przegub, tylko tutaj na rękę, na dłoń. Także zobaczymy. Zobaczymy, jak to to pachnie. Czy to w ogóle coś pachnie? No coś mi się tu ulatuje, ładnie pachnie. Mm, słodziutko, ładnie. Powiem Wam, że jakieś perfumy znane mi mm, bardzo przypomina. Z tych droższych, bardzo drogich perfum.
Mommy, look, what is this?
Kurczę.
O, to jest chyba z Temu. Tak, to jest z Temu. To jest z Temu coś przyszło.
Zero.
<laughs> Zostaw to. Już zobaczyła tą zupkę. Ona bardzo lubi też tą zupkę.
Huh?
Kiedyś dałam jej spróbować, wiecie?
Mommy, this coffee huh?
I ona bardzo lubi tą zupkę, ale nie będę jej dawała sztucznej zupki.
Thank you.
Niunia, czekaj.
Kotka, Kotka, you cozy.
Kiciuś wstał, tak. Tak, Kituś to się już układa, bo Kituś to pewnie niedługo będzie się kocić, tak? Ojejku, potrzebuje miłości, czułości, tak, żeby ją delikatnie głaskać, przytulać, bardzo delikatnie, tak?
Hey,
Boi się o te swoje dzidziusie. Wiecie, żeby tam gdzieś ją na, za brzuch nie łapać, ona zaraz, wiecie, ucieka.
I
Także perfumiki, powiem Wam, super pachną. Bardzo mi się podoba ten zapach. Czy jest ładniejszy od tego pierwszego? Ym, no nie, ale w sumie to nie wiem. Oba są bardzo ładne. Tylko nie sprawdziły mi się te, te niebieskie. To Wam pokażę, które, bo ja jeszcze mam je nadal.
Hey, what are you doing?
Nie wiem, jakoś tak nie mogę się do nich przekonać. No nie są złe, ale wiecie co, ja wolę takie słodsze tony.
Aww.
Także ten zapach do mnie pasuje jak najbardziej. Bardzo mi się, nie żałuję, że kupiłam.
Mommy, can you take my cake?
A były jeszcze jedne perfumy, które miałam kupić, ale to może następnym razem.
Mama, look, Mommy, look. Mom,
Nie pamiętam, jak się nazywały, ale były z tą znaną piosenkarką. Czekajcie, jak ona się nazywa, amerykańska piosenkarka.
Mama, this for Auntie
Kurczę. Ona jest raperką.
Oh, chill.
Ma taką masywną pupę. Mm, ciemnoskóra, czekajcie, jak ona się nazywa?
Me, Mommy, look.
Nie Beyoncé. Zostaw to, zostaw. Tylko Minaj.
Mommy.
Nicki Minaj. Ona, ona, wiecie, wiecie która. To jej perfumy były i miałam spróbować.
Mom, this one for you and one for you.
No wszystko, zostaw to, nie wyciągaj mi z szafy. Buty mi wyjęła z szafy, zobaczcie moje szpilki. Jedne i drugie.
That's mine.
Dobra, idziemy na dół.
I want to make.
Idziemy na dół, ja muszę zaraz sobie, kochani, zmyć te włosy.
Mommy, I want to make eat it. I want.
Nie wolno tego jeść, tego nie, nie będziesz jadła.
No, this is mine. I want to make.
Nie, coś innego. Zrob, zrobię ci jajeczka, dobrze?
No, I want this.
Albo jak pancakesy ci mogę zrobić.
No!
<laughs> O, widzicie, jak się burzy, jak się buntuje?
I want this. I want this.
O, ty niegrzeczna Nunusiu.
I want this.
<laughs> Dobra, idziemy na, na dół i w międzyczasie sobie za chwilę też zmyję te włosy.
Mommy, take this and I take you.
Ty zostaw te moje perfumy. One mi wszystko, wszystko normalnie używają.
Hmm?
Także bym się normalnie zapłakała, jakby to były perfumy za dwieście funtów.
Uh, Mommy, the television trying to
To bym się normalnie zapłakała. Już ukrywam, gdzie mogę, ale one wszędzie znajdą wszystko. No dobra.
I was just going down
Idziemy downstairs. Moja gwiazdo. To idziemy. Dobra, to nic. To na razie, kochani. No słuchajcie, przychodzę dosłownie na koniec się pożegnać już i pokazać Wam efekt końcowy, który mi się bardzo, ale to bardzo podoba. Tak jak tamtym razem. Nie wiem, może troszeczkę ciemniejszy wyszedł. Troszeczkę chyba inny odcień wyszedł, albo za długo trzymałam, nie wiem. Tak czy tak bardzo mi się podoba, to się zaraz wszystko zmyje. Yy, bardzo się ładnie zrównał mm, po całości ten kolor, także naprawdę się bardzo dobrze czuję w tym kolorze. No i tak troszeczkę, wiecie, ociepla mi twarz, nie jest taka mm, przyćmiona, wiecie o co chodzi. Nie jest taka szara, szara, blada, tylko trochę koloru nadaje. No i słuchajcie, miałam sobie włosy obciąć i Charlotce, ale nagle ktoś puka do drzwi, wali wręcz, no to podchodzę, mówię, kto to? Akurat Miśka nie ma. No i mówię, patrzę, kto to. No a tu robotnik, robotnik z councilu. Sprawdzali jeszcze raz dach, coś tam robili, także pół godziny zeszło. No i wiecie, to było takie niezapowiedziane. Bardzo nie lubię, nie wiem, czy też tak macie tutaj w Anglii, że, bo nieraz to listy jakieś przychodzą, że coś będzie robione, że coś będzie sprawdzane, czy tam jakiś gaz, czy to, czy tamto. A nieraz tak jest, wiecie, nagle ty masz rzucić wszystko i po prostu ja mówię do gościa, że, że dzisiaj nie, że nie da rady.
Why?
No on tylko dzisiaj może. No i po prostu wiecie, wszystkie plany, wszystko, musicie wszystko rzucić, bo nagle ktoś przychodzi. Ech, nie lubię tak bez totalnej zapowiedzi. No dobra.
Woman! What
Dobra, idę, kochani, dokończać obiad. No i co, widzimy się już w kolejnym filmiku niedługo.
Mama! Look, it's chocolate!
No czoklet jest, czoklet. I po dzieci do szkoły, a potem na tańce jeszcze się wybieramy.
I want this big chocolate.
No, jest Big Chocolate. Także Szarlotka to oczywiście na tańce teraz nie będzie chodziła przez jakiś czas. To tylko z Hanusią, bo Oskarek na razie zrezygnował z gimnastyki tej wyczynowej, także nie będę nikogo zmuszała. No. Jak będą chciały, to, to same się odezwą. No widzę, widzę. Squishy. No dobra, to nic, kończę. Widzicie, że nawet nie mogę zamienić z wami słowa. Dobra, to na razie trzymajcie się, buziaczki.